Skrzydła empatii. Noworoczna lekcja od gołębi.
Pierwszy dzień Nowego Roku. Czas na nowe początki i niespodziewane lekcje. Wracając do domu, zatrzymałem się na czerwonym świetle. Wtedy to zobaczyłem gołębia, który siedział nieruchomo pośrodku pasa. Na pierwszy rzut oka wydawało mi się, że nie żyje. Prawie się nie ruszał, wyglądał na słabego i bezradnego. Ale potem dostrzegłem ruch. Był żywy. Po prostu siedział tam narażony na niebezpieczeństwo i wyraźnie w potrzebie. Postanowiłem ostrożnie przejechać nad nim, upewniając się, że go nie skrzywdzę. I wtedy wydarzyło się coś niezwykłego. Nagle znikąd nadleciał inny gołąb, lądując na krawężniku w pobliżu. Następnie podszedł do gołębia siedzącego na środku drogi. Zatrzymał się tuż za nim i delikatnie go trącił dziobem, jakby chciał powiedzieć: tu nie jest bezpiecznie, nie możesz tu zostać, przejdź na bok. Ale na tym historia się nie skończyła. Pojawił się trzeci gołąb, jakby przyciągnięty tym, co się działo. Został w pobliżu, uważnie obserwując, gotowy pomóc, jeśli zajdzie potrzeba. Wyglądało na to, że te dwa gołębie, może rodzice, współpracowały, by uratować swojego towarzysza. Ale kiedy odjeżdżałem, nie mogłem uwolnić się od głębokiego poczucia podziwu i inspiracji. To, co zobaczyłem, było czymś więcej niż tylko interakcją między ptakami. To był moment współczucia, troski, instynktownej życzliwości. Te gołębie rozumiały powagę sytuacji i potrzebę działania. Nie wahały się, by pomóc jednemu z nich. W tym krótkim czasie nauczyły mnie czegoś głębokiego, że nawet najmniejsze stworzenia mogą pokazać nam największe cnoty. Ich działania, tak bezinteresowne i instynktowne, mogą być przykładem dla nas wszystkich. W świecie, który często wydaje się podzielony, to właśnie takie chwile przypominają nam prostą, ale potężną prawdę. Kiedy troszczymy się o siebie nawzajem, bez względu na to, czy jesteśmy duzi czy mali, czynimy świat lepszym miejscem. Więc wchodząc w ten nowy rok, zabierzmy ze sobą te lekcje. Lekcje od dwóch gołębi w zimowy noworoczny dzień, które pokazały, co znaczy naprawdę się troszczyć.